Czyli aby obliczyć długość obiektów, które teraz po przycięciu długość zmieniły, włączam tryb edycji, uruchamiam kalkulator pól, tworzę nowe pole albo aktualizuję to pole z długością, bo teraz ta długość się zmieniła, więc aktualizuję pole długość w kilometrach. I teraz jaką funkcję tutaj znajdę? Mam zestaw funkcji opartych na geometrii i mogę tu przeczesać, mogę oczywiście też wpisać w filtr u góry length. Tylko sama ta operacja da mi długość w metrach, bo pracuję w układzie 92, więc żeby z metrów przejść na kilometry, podzielę przez 1000. OK. I mam nową długość moich szlaków. Szlak niebieski bardzo krótki, bo gdzieś w niewielkim obszarze tylko znajduje się na terenie tego powiatu. O, dokładnie tutaj mam niewielki fragmencik tego szlaku, tylko tyle znajduje się na terenie tego powiatu. No i to znalazło też swój oddźwięk tutaj w długości. Zachowuję zmiany, operacja zakończona.